Gdy słońce zaczęło powoli zachodzić, a lasy magicznego zoo wypełniły się tajemniczym świtem, cztery zwierzęce przyjaciółki zdecydowały się na niezwykłe spotkanie. Piotrek, Olga, Norbert i Szymon zebrali się wokół wielkiego dębu, by dzielić się zagadkami o sobie nawzajem. Dzieci, czy jesteście gotowi pomóc zwierzętom rozwiązać zagadki? No to zaczynamy. Pierwsza zagadka to zagadka Piotrka. Dzieci, odgadniecie, jakim zwierzęciem jest Piotrek?
W miejscu, gdzie mroki spotykają światło dnia, a szum bambusów przekształca się w pieśń natury, istnieje stworzenie czarujące z futrem w odcieniach bieli i czerni. Kto to, skacząc z pędu po gałęziach, smakuje zielonych skarbów chińskich bambusów?
Które zwierzę pasuje do tej zagadki? Czy tym zwierzęciem jest struś? A może jest to panda? Czy może wiewiórka? Które zwierzę pasuje do tej zagadki? Brawo! Odpowiedź to panda Piotrek. Pandy potrafią zjeść nawet do 40 kg bambusa dziennie, korzystając z wyjątkowych bakterii w swoim układzie trawiennym do trawienia twardych włókien roślinnych. Teraz nadlatuje Olga ze swoją zagadką. Posłuchajcie.
Pod osłoną gwiazd, gdy większość zwierząt zasypia, istnieje skrzydlaty strażnik nocy, który jest w stanie patrzeć w każdym kierunku, ma doskonały wzrok, a spotkać możemy go w polskim lesie.
Które zwierzę pasuje do tej zagadki? Czy to zwierzę to sowa? Czy to zwierzę to kaczka? Czy to papuga? Które zwierzę pasuje do tej zagadki? Brawo! Odpowiedź to sowa Olga. Sowy jak Olga mają zdolność widzenia w nocy, co sprawia, że są doskonałymi obserwatorami nieba nocą, śledząc ruchy gwiazd i planet. Czy jesteście gotowi na zagadkę Norberta? Oto ona.
W starym lesie mieszkam. Jestem wielkim, słodkim futrzakiem, ale lepiej się do mnie nie zbliżać. Zimą zapadam w sen i uwielbiam jeść miodek. Wiecie, jakim zwierzęciem jestem?
Które zwierzę pasuje do tej zagadki? A może to kangur? Czy to zwierzę to niedźwiedź? A może jest to łoś? Które zwierzę pasuje do tej zagadki?
Odpowiedź to niedźwiadek Norbert. Niedźwiadki znane są ze swojego tańca z drzewami, co jest jednym z ich unikalnych ruchów, wyrażając radość z życia w leśnym środowisku. Pora na ostatnią zagadkę, a jest to zagadka Szymona.
Na rozgrzanym afrykańskim niebie krążę koła, wypatrując jedzenia. Jestem wielkim ptakiem, który żywi się głównie padliną. Wiecie, jakim ptakiem jestem?
Czy Szymon to sęp? Czy to zwierzę to sowa? Czy to papuga? Które zwierzę pasuje do tej zagadki? Odpowiedź to sęp Szymon. Sępy takie jak Szymon mają zdolność korzystania z termicznych prądów w atmosferze do długotrwałego lotu, co pomaga im patrzeć na świat z góry. Dziękujemy, że byłeś z nami, mały podróżniku. Do zobaczenia w kolejnej opowieści, gdzie przyroda ponownie ożyje w tajemniczym języku liści i szumu drzew. Subskrybuj i dołącz do przygody już dziś.